Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku odpowiem na ciekawe pytanie, które zadała pani Weronika. Pyta, czy można w aparatach słuchowych latać samolotem? Otóż można, tak powiem wkrótce. Pytanie jest mądre i logiczne. Dlaczego? Ponieważ w internecie, w sieci krąży na temat mnóstwo niesprawdzonych informacji. Na przykład, że aparat słuchowy uszkadza błony bębenkowe. No i ja lubię informacje u źródła. Zajrzyjmy więc do instrukcji obsługi. Ja posłużę się akurat w tym wypadku instrukcją obsługi do aparatów słuchowych Bernafon, najnowszych aparatów Alfa. No i co czytamy na stronie trzydziestej siódmej, trzydziestej ósmej, przepraszam. Jeżeli Państwo macie Bernafon Alfa, to na trzydziestej ósmej stronie jest, że możemy oczywiście włączyć tak zwany tryb samolotowy. I co to powoduje, że włączymy tenże tryb samolotowy? siedem sekund przy, wło-, przyciskamy jeden z przycisków na aparacie, tak dosyć długo, i wtedy specyficzna melodyjka spowoduje przełączenie aparatu w ten tryb. To znaczy, że wyłączone są wszystkie funkcje Bluetooth aparatu, utracimy łączność z naszym telefonem też komórkowym, ale aparaty nadal będą działać, czyli my nie będziemy no, nieświadomi tego, co się dzieje u nas, komunikatów, które, które, które wydają stewardzi i stewardessy, więc będziemy mogli normalnie słyszeć, tylko po prostu nie będzie łączności. Nie będzie też łączności prawdopodobnie chyba między aparatami, jeżeli dobrze pamiętam. Instrukcja o tym nie mówi. Natomiast w jednym z tych aparatów, jeżeli wyłączymy, włączymy tryb samolotowy, to drugi też automatycznie będzie miał włączony. Dezaktywujemy go po prostu wyłączając i włączając aparaty po wylądowaniu na miejsce. A odpowiadając na to pytanie, czy aparat słuchowy w trakcie lotu uszkodzi nam w jakiś sposób ucho, czy też słuch, no drodzy Państwo, tak mogłoby się stać w momencie, kiedy samolot miałby jakieś gwałtowne turbulencje albo musiał lądować na rzece Hudson. I chyba wtedy uszkodzenie słuchu błony bębenkowej to by było jedno z naszych najmniejszych zmartwień w tym momencie. Raczej martwilibyśmy się o własne zdrowie i życie, więc jakieś niewielkie ryzyko owszem istnieje, natomiast byłoby to w sytuacji takiej katastrofy lotniczej bardziej niż jakiejkolwiek innej. Także e, latać w samolotach w moim odczuciu można, przynajmniej na stan dzisiejszy, e, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Funkcje aparatów słuchowych w żaden sposób po włączeniu trybu samolotowego nie będą wpływać na obsługę urządzeń w samolocie, ale pamiętajmy o tym, żeby ten tryb załączyć. Jeżeli takie pytania będą się pojawiać, chętnie odpowiem w formie wideo. Tymczasem pozdrawiam Państwa i do zobaczenia w kolejnym odcinku.